Dobrze jest. Siemaneczko, z tej strony Alan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale nie w typowym! No właśnie, Xbox jest podłączony, wszystko dobrze mi już działa, więc możemy grać. E, Co dzisiaj będziemy robili? No będę was pooprowadzał, no chyba y, dawno, bo kiedyś każdy mój, jak w dwa tysiące dziewiętnastym, w dwa tysiące dziewiętnastym budowałem tą całą wioskę, budowałem to wszystko, to powiem wam szczerze, że, że naprawdę, naprawdę dawno powrócić do takich czasów, jak nagrywałem w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym, na YouTubie nagrywałem takie że właśnie rzeczy. Na przykład jak były święta, to poprowadzałem, mam skin świąteczny, więc możecie widzieć, co i jak y, się dzieje, więc zaczynamy. Ym, żebyście trochę sobie zapamiętali, co się tu wydarzyło kiedyś. Tam jest moja stara, tam jest moja nowa willa, <laughs> którą zbudowałem. A i właśnie, śnieg pada! O. Okej. Na samym początku to jest godzina, no dobra, no trzynasta dwa, a o czternastej, za, o czternastej, e, e, no, religię. Okej, nieważne, chyba was to interesuje, nie interesuje to. Okej, to dobrze. E, ale spokojnie, nie tylko będziecie na tej wiosce, będziecie na świątecznej wiosce, tam gdzie będzie golem. No po prostu świetnie, golem challenge. Golem challenge będzie. Golem challenge. Ciekawe, co jest w Netherze. Fuck! Co? Spadaj! Nie chcemy cię tu! Jakim cudem ty się dostałeś, ty g- garmadonie? Skąd tu się wziął? Spadaj, k- Ty, ten, ma- ten, z- ten pająk prezent był ciężki. Tu jest mój domek w Netherze i zastanawiacie się, czemu to jest domek w Netherze, a nie ma go na innym Minecrafcie, czyli na tym y, podróbie, bo to jest oryginalny Minecraft. To jest oryginalny. Na tym co gram, to jest oryginalny Minecraft. Zobaczcie sami. To jest oryginalny Minecraft. I ten dom, właśnie ja miałem taki pomysł, budowałem dom w Netherze i pomyślałem, że jak będzie ten rok, będzie ten nowy rok, a nie, w dwa tysiące dziewiętnastym, tak, w dwa tysiące dziewiętnastym nakręciłem Challenge Nether, czyli że zbudowałem dom w Netherze i zrobiłem podobnie to samo, tylko że tam mieszkam w Netherze. Nagrałem na telefonie w Minecrafta i nakręciłem odcinek, nagrałem odcinek z tego, no to wiecie, czego by nie wrzucić. Okej, dobra, ja już stąd spa-, ja stąd spadam! Jeszcze gast! Nie, ja spadam stąd, naprawdę, ja się boję. Pa. Nie widzisz mojego niku, pa!
Nie! Ja nie wierzę, no po prostu. Tu jest mój dom. Jest moja taka lepianka. A to jest blok lazura, tak naprawdę. Tam jest Xbox. Idziemy do Xboxa. Czym prędzej, tym lepiej. Okej. No nawet, nawet ja wodą. No. Odbudowałem go. Jakby co, odbudowałem. No a to przez te creepery takie dziury są. Ten creeper mnie kiedyś wkurzy. Creepery znaczy, mnie wkurzają cały czas. Arena fajna, co nie fajna arenka. Tu jest taki zamek fajny yy, na roll, roll, na Kruszwila. Nie, na żartuję, na roll, Rord Alan, na Rorta Alana, Rord. <laughs> Nie mogę dzisiaj dobrze się wysłowić, bo jestem pod ty... Mam taką... Jestem pod... Pod te... <laughs> Nie mogę się wysłowić, jestem tak zachwycony, że powracam do tych czasów. Wy jeszcze to oglądacie nawet jeszcze w tym roku. A kiedyś miałem dziewiętnaście subskrypcji. W dwa tysiące dziewiętnastym miałem dziewiętnaście subskrypcji. W dwa tysiące szesnastym nie mogę jakoś... Założyłem bałwan. No to jestem bałwanem. Jestem bałwanem. No to jestem bałwanem. Trzeba zrobić parkura. Nie. Nie, dobrze. Wchodzimy, puk, puk, jestem yy, tutaj strażnikiem, jestem tutaj ochroniarzem. Yy, czemu mam dwa serduszki? A, bo ten pająk głupi mnie zabił. W, i na dupie miał prezent. Znaczy nie prezent. Yy, przyczepiony yy, to co właśnie... O! Dostałem jego prezent! A, co chcecie dostać ode mnie w prezencie? Piszcie w komentarzach. Życzenia i wam tak o, złożę wam życzenia, bo będzie Wigilia, ferie, dwudziestego czwartego grudnia będzie, będzie, będą, będzie Wigilia i wam życzę dużo zdrówka, żebyście się rozkręcali na YouTubie, żebyście yy, na pewno wiedzieli, że YouTube nie jest ważniejszy, tylko YouTube jest ważniejszy. Znaczy, nie YouTube jest ważniejszy, tylko rodzina jest ważniejsza od YouTube'a, zapamiętajcie to. I jeszcze wam, będę wam zło-, życzył wam dużo powodzenia, nawet będę wam życzył, życzę wam nawet powodzenia na YouTubie, żeby rodzina was, z was była bardzo dumna nawet, yy, żebyście mieli nawet dużo zdrowia i szczęścia, żebyście się rozkręcili na YouTubie, żebyście wy mieli milion subskrypcji, jak będziecie w przyszłości, a po prostu będziecie pracowali, ale najwyżej dużo wam życia, szczęścia i zdrowia wam życzę, żebyście naprawdę wbili na przykład tysiąc subskrypcji, wy sami musicie to na siebie zrobić, albo na kogoś. Mi nie musicie nawet wbijać subskrypcji, jak chcecie, to możecie subskrybować mój kanał, ale mówię wam, subskrypcje nie są ważne, ważna jest rodzina, ważne jest spędzanie czas z rodziną. Ja nagrywam, ale mam czas, mam czas z rodziną spędzać czas, mam. Może mam trzynaście lat, może jestem trzynastoletnim dzieckiem, który nagrywa na YouTubie, ale wiecie, Ważniejsze, ważniej, a, ważniejsza jest rodzina, ważniejsze jest spędzanie czasu z kumplami też. Naprawdę, jest Wigilia, mam co wam nawet powiedzieć, życzę wam dużo zdrowia i szczęścia, serduszko nawet na was. Serduszko. Tutaj serduszko na was, żebyście naprawdę, naprawdę mieli w życiu dużo szczęścia, żebyście naprawdę sobie dobrze poradzili w życiu, żebyście mieli rodzinę też, wy, ale już nie będę wam mówił, to już wasze sprawy, ale życzę wam dużo zdrowia i szczęścia. I to wszystko, świąteczne przywitanie. Trochę się nie wysłowiłem, bo ja się stresowałem, ja zawsze się stresuję, jak nagrywam. Okej. To... Czekajcie. Jeszcze ten piękny zakończenie filmu będzie. Nawrzucę go na Alan Phoenix. No. Mm. Pamiętajcie. Ta wioska to jest piękne. To jest plus piękne. Xbox. Wszystko, wszystko tam się dzieje. Okej. No to ja się z wami żegnam. Życzę wam dużo zdrowia i szczęścia, żebyście bardzo mieli fajne prezenty, może dostaniecie gamingowe klawiatury, ale naprawdę życzę wam dużo zdrowia i szczęścia i fajne prezenty. Żebyście naprawdę docenili to, co teraz technologia, ale rodzina jest najważniejsza niż technologia czy Xbox. To, to jest... To nie interesuje. Naj, najważniejsza jest rodzina. Zapamiętajcie. No. Dobrze, koniec tego. Wam powiedziałem, to powiedziałem. Życzę wam naprawdę bardzo dużo zdrowia i szczęścia. Do zobaczenia i cześć. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ciao.